Sposób, w jaki rozpoczynasz dzień, może determinować znacznie więcej niż tylko twój nastrój, może bezpośrednio wpływać na twoje zdrowie i długowieczność. Po 70. roku życia drobne poranne nawyki mogą mieć znaczący wpływ na organizm, zarówno pozytywny, jak i negatywny. Problem polega na tym, że wiele z tych błędów pozostaje niezauważonych, a to, co wydaje się prostą rutyną, może w rzeczywistości zwiększać ryzyko zawrotów głowy, upadków, problemów z sercem, a nawet poważnych, długoterminowych powikłań. W dzisiejszym filmie ujawnimy 4 poranne błędy, które wiele osób po 70. roku życia popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy, i jak ich uniknąć, aby chronić swoje zdrowie i dobre samopoczucie. Ostatni błąd jest jednym z najbardziej niebezpiecznych, ale mało kto o nim mówi. Zostań ze mną do końca, aby upewnić się, że twoje poranki są bezpieczne i energetyzujące. Numer 1. Zbyt szybkie wstawanie z łóżka. Jednym z najbardziej niebezpiecznych błędów popełnianych rano, zwłaszcza po 70. roku życia, jest zbyt gwałtowne wstawanie z łóżka. Może się to wydawać nieszkodliwe, ale dla starzejącego się organizmu może to wystarczyć, aby spowodować zawroty głowy, zaburzenia równowagi, a nawet poważne upadki. W nocy, gdy śpimy, krew gromadzi się w dolnej części ciała, a krążenie zwalnia. Kiedy młodsza osoba szybko wstaje, układ sercowo-naczyniowy szybko się dostosowuje, regulując ciśnienie krwi niemal natychmiast. Jednak wraz z wiekiem proces ten ulega spowolnieniu. Rezultat: nagły brak równowagi ciśnienia krwi, zwany niedociśnieniem ortostatycznym, który może powodować zawroty głowy, niewyraźne widzenie, a nawet chwilowe omdlenia. Wyjaśnia to, dlaczego wiele starszych osób zgłasza lekkie zawroty głowy po wstaniu z łóżka i niestety dla niektórych ten mały moment niestabilności może prowadzić do niebezpiecznych upadków. Jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się wstać z łóżka i poczuć lekką słabość, konieczność przytrzymania się czegoś, by nie stracić równowagi, może to być znak, że twoje ciśnienie nie miało wystarczająco dużo czasu na dostosowanie się. Dobrą wiadomością jest to, że problem ten ma proste rozwiązanie, należy postępować stopniowo po przebudzeniu. Zamiast zrywać się w pośpiechu z łóżka, spróbuj obudzić swoje ciało powoli. Najpierw, gdy otworzysz oczy, weź kilka głębokich oddechów i poruszaj palcami u rąk i nóg. Następnie przewróć się i powoli usiądź, trzymając stopy na podłodze przez kilka sekund. Na koniec wstań spokojnie, jeśli to konieczne, trzymając się krawędzi łóżka lub pobliskiej podpory.
Ta niewielka zmiana w porannej rutynie może mieć ogromne znaczenie dla uniknięcia niepotrzebnych zawrotów głowy i upadków. Co więcej, powolne poruszanie się po przebudzeniu pomaga ciału skuteczniej aktywować krążenie, zapewniając prawidłowe dotarcie krwi do mózgu i zmniejszając uczucie porannego zmęczenia. I nie myśl, że to przesada, upadki są jedną z głównych przyczyn hospitalizacji osób starszych i mogą poważnie zagrozić mobilności i niezależności. Jeśli więc masz zwyczaj szybkiego wstawania, pomyśl o tym jak o pobudce. Takie drobne zmiany mogą nie tylko zapobiec wypadkom, ale także zachować niezależność na wiele lat. Wprowadzając ten nowy nawyk do swojej rutyny, dajesz swojemu ciału czas potrzebny na dostosowanie się i bezpieczne poruszanie się, zapewniając bardziej zrównoważony i zdrowy początek dnia. Numer 2. Nie picie wody z samego rana. Jednym z najczęstszych błędów popełnianych przez wiele osób na przestrzeni lat, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, jest rozpoczynanie dnia bez picia wody. Może się to wydawać nieszkodliwe, ale zwłaszcza po 70. roku życia. Ten prosty błąd może mieć znaczący wpływ na zdrowie. W nocy organizm naturalnie traci płyny poprzez oddychanie i pocenie się, pozostawiając ciało w łagodnym stanie odwodnienia po przebudzeniu. Problem polega na tym, że wraz z wiekiem zmniejsza się uczucie pragnienia, co powoduje, że wiele osób starszych godzinami nie pije rano żadnych płynów. Rezultat: gęstsza krew, wolniejsze krążenie i większy wysiłek serca w pompowaniu tlenu do narządów. Taki nawyk może podnosić ciśnienie krwi, uszkadzać nerki, a nawet zwiększać ryzyko powstawania zakrzepów krwi, które mogą prowadzić do poważnych problemów, takich jak udary i zawały serca. Ponadto brak nawodnienia rano może powodować dezorientację umysłową, zmęczenie i uczucie osłabienia, które wielu błędnie kojarzy ze starzeniem się, podczas gdy w rzeczywistości może to być zwykły przypadek porannego odwodnienia. Jeśli kiedykolwiek miałeś trudności z rozpoczęciem dnia z energią, lekkim zmęczeniem lub nawet bólem głowy po przebudzeniu, możliwe, że twój organizm domaga się wody. I nie ma sensu próbować nadrobić tego deficytu po prostu pijąc rano kawę. Wręcz przeciwnie, kofeina ma działanie moczopędne i może jeszcze bardziej pogorszyć odwodnienie, zmuszając nerki do eliminacji większej ilości płynów, gdy organizm faktycznie potrzebuje zatrzymać nawodnienie. Rozwiązanie wyrób w sobie. Nawyk picia szklanki wody zaraz po przebudzeniu przed czymkolwiek innym.
Może to być woda o temperaturze pokojowej lub ciepła woda z dodatkiem cytryny, która wspomaga trawienie i stymuluje metabolizm. Pomaga to nawodnić organizm, poprawia krążenie krwi, zmniejsza obciążenie serca i nerek, a także korzystnie wpływa na skórę i pracę jelit. Ta niewielka zmiana może mieć ogromny wpływ na samopoczucie w ciągu dnia, poprawiając nastrój i zapobiegając problemom zdrowotnym w dłuższej perspektywie. Jeśli jeszcze nie masz tego nawyku, wypróbuj go przez tydzień i zobacz różnicę. A teraz powiedz mi, czy masz nawyk picia wody zaraz po przebudzeniu, czy też o tym zapominasz? Skomentuj poniżej i podziel się swoim doświadczeniem. Numer 3. Picie kawy na pusty żołądek. Wiele osób spędza całe życie zaczynając dzień od filiżanki kawy, zanim jeszcze cokolwiek zjedzą. Jednak po 70. roku życia nawyk ten może stać się dużym błędem dla zdrowia układu trawiennego, metabolicznego i sercowo-naczyniowego. Głównym problemem związanym z piciem kawy na czczo jest bezpośredni wpływ kofeiny na żołądek i równowagę hormonalną organizmu. W nocy organizm wchodzi w okres przedłużonego postu, a poziom kortyzolu, hormonu stresu, jest naturalnie wysoki rano. Gdy pierwszym bodźcem, jaki organizm otrzymuje po przebudzeniu, jest dawka kofeiny, kortyzol może wzrosnąć jeszcze bardziej, powodując skoki stresu w organizmie, zwiększając ciśnienie krwi i zakłócając metabolizm cukru we krwi. Dla osób, które już są podatne na cukrzycę lub wysokie ciśnienie krwi, taka kombinacja może być jeszcze bardziej szkodliwa. Kawa stymuluje również produkcję kwasu solnego w żołądku, który jest niezbędny do trawienia. Ale kiedy dzieje się to na czczo bez jedzenia, które równoważyłoby tę produkcję, nadmiar kwasowości może podrażniać błonę śluzową żołądka, prowadząc do dyskomfortu takiego jak zgaga, refluks, a z czasem nawet zapalenie żołądka. Wiele osób, które doświadczają dyskomfortu żołądkowego w ciągu dnia, nie zdaje sobie sprawy, że kawa wypita na pusty żołądek może być źródłem problemu. Kolejnym niepokojącym czynnikiem jest fakt, że kawa może wpływać na wchłanianie niezbędnych składników odżywczych. Regularne spożywanie kofeiny zaraz po przebudzeniu może zmniejszyć zdolność organizmu do wchłaniania żelaza i wapnia, dwóch minerałów, które są niezbędne dla zdrowia kości i zapobiegania anemii. Po 70. roku życia, gdy gęstość kości naturalnie zaczyna spadać, każdy czynnik, który ogranicza wchłanianie wapnia, może przyspieszyć ryzyko osteoporozy. Nie wspominając już o tym, że kofeina spożywana bez żadnych innych pokarmów może nasilać objawy niepokoju i drżenia, ponieważ jest szybciej wchłaniana na pusty żołądek.
Rozwiązanie pozwalające uniknąć tych negatywnych skutków bez rezygnacji z kawy jest proste. Zawsze zjedz coś przed jej wypiciem. Może to być lekkie śniadanie, takie jak kromka pełnoziarnistego chleba, garść orzechów, banan lub nawet jogurt naturalny. Pomaga to zrównoważyć produkcję kwasów w żołądku, zmniejsza wpływ kofeiny na hormony i poprawia wchłanianie składników odżywczych w ciągu dnia. Dla osób ze skłonnością do nadkwasoty żołądka kolejną wskazówką jest wybór mniej kwaśnej kawy, takiej jak kawa filtrowana lub bezkofeinowa, która może być mniej agresywna dla układu trawiennego. Niewielkie zmiany w sposobie spożywania kawy mogą przynieść ogromne korzyści zdrowotne, pomagając zapobiegać problemom trawiennym i zapewniając lepsze wykorzystanie przez organizm składników odżywczych, które są niezbędne dla zdrowego starzenia się. Numer 4. Pomijanie śniadań. Po 70. roku życia jednym z najczęstszych błędów, które mogą poważnie wpłynąć na zdrowie, jest pomijanie śniadania. Wiele osób uważa, że jeśli nie czują głodu po przebudzeniu, mogą po prostu poczekać z jedzeniem do obiadu. Jednak taka praktyka może mieć negatywne konsekwencje dla metabolizmu energii, a nawet funkcji mózgu. W nocy organizm przechodzi przez długi okres bez otrzymywania składników odżywczych, a śniadanie ma za zadanie przywrócić poziom energii, ustabilizować poziom cukru we krwi i dostarczyć niezbędnych składników odżywczych, aby organizm mógł dobrze funkcjonować przez cały dzień. W przypadku pominięcia tego posiłku, organizm nadal funkcjonuje w stanie przedłużonego postu, co może prowadzić do nagłych spadków energii, zawrotów głowy, osłabienia, a nawet trudności z koncentracją. Co więcej, dla wielu osób pominięcie śniadania może wywołać epizody hipoglikemii, szczególnie u tych, którzy są już predysponowani do wahań poziomu cukru we krwi. Ten nagły spadek poziomu glukozy może powodować drżenie, pocenie się i dezorientację psychiczną, zwiększając ryzyko upadków i wypadków domowych. Innym negatywnym skutkiem niejedzenia rano jest spowolnienie metabolizmu. Po 70. roku życia metabolizm naturalnie zwalnia, a gdy organizm zbyt wiele godzin pozostaje bez jedzenia, przechodzi w tryb oszczędzania energii, utrudniając spalanie kalorii i zmniejszając wydajność układu trawiennego. Może to prowadzić do niepożądanego przyrostu masy ciała lub utraty masy mięśniowej, która jest niezbędna do utrzymania siły i mobilności w starszym wieku. Ponadto badania pokazują, że osoby pomijające śniadanie często rekompensują sobie brak energii, spożywając bardziej kaloryczne i mniej zbilansowane posiłki w ciągu dnia.
co może skutkować złymi wyborami żywieniowymi i zwiększać ryzyko chorób układu krążenia. Śniadanie odgrywa również istotną rolę w zdrowiu psychicznym i zapobieganiu takim problemom jak zaburzenia funkcji poznawczych. Pokarmy bogate w białko, zdrowe tłuszcze i wysokiej jakości węglowodany pomagają odżywić mózg, utrzymać koncentrację i poprawić nastrój. Jeśli ten pierwszy posiłek w ciągu dnia zostanie pominięty, utrzymanie jasności umysłu i nastroju przez cały dzień może być trudniejsze. Rozwiązanie tych problemów jest proste. Priorytetem powinno być zbilansowane śniadanie, nawet jeśli jest to lekki posiłek. Dla tych, którzy nie czują się zbyt głodni po przebudzeniu, dobrą alternatywą jest wybór lekkostrawnych potraw, takich jak owoce, jogurt naturalny, garść orzechów lub gotowane jajko. Idealne śniadanie powinno zawierać kombinację białek, błonnika i zdrowych tłuszczów, zapewniając stały dopływ energii i unikając skoków poziomu glukozy we krwi. Kolejną ważną wskazówką jest wyrobienie sobie nawyku jedzenia o tej samej porze każdego ranka, ponieważ pomaga to organizmowi regulować cykl metaboliczny i przygotować układ trawienny do przyjmowania składników odżywczych we właściwym czasie. Niewielkie zmiany w porannej rutynie mogą mieć duży wpływ na zdrowie i jakość życia, gwarantując więcej energii, lepsze funkcjonowanie mózgu i bardziej wydajny metabolizm przez cały dzień. Poranne nawyki, które wydają się nieszkodliwe, mogą mieć bezpośredni wpływ na zdrowie, zwłaszcza po 70. roku życia. Drobne błędy, takie jak zbyt szybkie wstawanie, brak nawodnienia po przebudzeniu lub ignorowanie potrzeby przygotowania organizmu do dnia, mogą zwiększać ryzyko zawrotów głowy, upadków i problemów z krążeniem. Dobrą wiadomością jest jednak to, że błędy te można łatwo skorygować. Dzięki prostym zmianom, takim jak powolne wstawanie, picie szklanki wody przed kawą i rozciąganie się przez kilka minut, możesz poprawić swoją energię, krążenie i bezpieczeństwo przez cały dzień. Czy wprowadziłeś którąś z tych poprawek do swojej porannej rutyny lub zdałeś sobie sprawę, że musisz zmienić nawyk? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i pomóż innym lepiej o siebie zadbać. I oczywiście, jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby nie przegapić przyszłych treści. Twoje wsparcie pomaga nam dostarczać Ci ważnych informacji dla Twojego zdrowia.